Purhaba Productions zaprasza na film.
Ojejku.
Stara, nalej mi trochę herbatki. A! A! Musisz taką to gorącą herbatę gotować!
O święty Krzysztofie, nowa koszula, a ty zaplamił całą!
O, cześć, tatuś!
Cześć, Bruno! Brunonku, usiądź z nami.
O, dzięki, tatuś, usiądę. O!
Jak ci się spało, Brunonku?
O, straszny koszmar miałem, że normalnie Mikołaj zginął w strzelaniny takiej.
Och, dobrze, że to tylko sen.
O.
A ty stara co, polałabyś herbaty synowi.
O, tatusiu, to, że mama ma od ciebie sześćdziesiąt lat więcej, to nie znaczy, że możesz być za nią stara. I to w święta, święta!
No właśnie, ja mam tylko osiemdziesiąt procent zniżki na okulary.
Mariola, ty tyle nie gadaj, tylko synowi herbatę byś nalała.
O, dzięki, mamusia, jest dobra herbatka.
Brunonku, mamy ci coś do powiedzenia.
Co? Nie pojedziemy na High School Musical piętnaście?
Nie, to nie to, synu.
A co?
Nie jesteś naszym prawdziwym synem.
siedemnaście lat temu znaleźliśmy cię na farmie reniferów.
Jak to nie lubię?
Bruno!
W małym Brunonku zebrało się tyle negatywnych emocji, że musiał się na czymś wyładować.
Asia, Asia! Asia, Asia, nie! Asia!
Postanowił uwolnić swój szał na bezbronnej sośnie, jednak nie zabrał jej do domu jako choinkę, ale porąbał na drobne kawałeczki.
Widział stary? Ja tyle tych pierogów nagotowała, a tu lepszy przepis. No nie wiem, nie wiem.
Stara, wybrałabyś się do gabinetu kosmetycznego.
A! Mamuśka, tatuś, pogodziłem się z tobą.
Bruno, zawsze będziesz naszym kochanym synkiem.
Dziękuję wam. Dziękuję. A! O, ma. Uaa, smaczny sen. No!
Yo!
Kim jesteś?
Ej, ja jestem duchem przeszłej Wigilii, dawaj usiądziemy.
No, dobra.
No kolo, nie pękaj ty! Przyszedłem opowiedzieć ci historię twojego życia, ale pomogą mi w tym moje ziomy, duch przeszłej i teraźniejszej Wigilii. Dobra, dawać! Let's dance!
Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man. No time to talk. The music loud, my women warm. I've been kicked around since I was born. Now it's alright, it's okay. You may look the other way, but we can try to understand.
The New York Times are big no man. Whether you're a brother or whether you're a mother, you're staying alive, staying alive. Feel the city breaking and everybody shaking, and we're staying alive, staying alive. Ah, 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 staying alive, staying alive. Ah, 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 staying alive.
Tak więc Bruno postanowił wyruszyć w poszukiwanie kolesia, co wie wszystko.
I'm on my way from misery to happiness today. Uh-huh, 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 uh-huh. I'm on my way from misery to happiness today. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. I'm on my way to what I want from
No to ja!
From now, you'll make it to the next world, and everything that you receive up yonder is what you give to me the day I wonder. I took a right, I took a right turning yesterday. Uh-huh, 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 uh-huh. Yeah, I took a right, I took a right turning yesterday. Yeah, yeah, yeah. I took the road that brought me to your hometown. I took the bus to streets that I could walk down. I walked the streets to find the one I'd looked for. I climbed the stair that led me to your front door.
A, pusto. Co się dzieje? Pustelnik?
Hej, mędrcze.
Witaj, Bruno.
Skąd znasz moje imię?
A znam.
A?
Szczegóły wyjaśnię ci we wnętrzu mojej chaty.
Czy chcesz skosztować purchawy?
Nie, dziękuję.
I tak jest zgnita. Bruno, już siedemnaście lat temu wyczułem wielką moc na farmie reniferów. Moc wybrańca.
To ja jestem wybrańcem, he?
Tak, Bruno, to ty jesteś wybrańcem. He, aby dotrzeć do celu swoich poszukiwań, podążaj śladami antycznych reniferów.
Dziękuję, mędrcze. To dla... To dla ciebie.
Dziękuję ci, młodzieńcze, za twój podarek.
I żegnaj.
Dziękuję, mędrcze, i również żegnaj. Ty gnoju! A! Kurm, kurm! Jarno, jarno!
Ej, Mariusz!
To jest Mariusz.
Ostatnio słyszałem fajny kawał.
No wal, Mariusz.
Puk, puk, tu Mary.
Jaka Mary?
Merry Christmas! Ahahaha! Ej, Mariusz, kto to?
Nie wiem, Mariusz.
Au!
A po co tu?
Po co to się nogi nocą? Przyszedłem do Mikołaja.
Żeby wejść do Mikołaja?
Musisz odgadnąć zagadkę.
Asia ma choinkę.
A Mikołaj trzy bombki.
Ile kosztuje gwiazda betlejemska w Bartku?
O kruca! To ci zagadeczka. Jak no pomyśl.
Szybko! Co nie, Mariusz?
Eee, eee.
Prawda, Mariusz?
Eee, trzy taczki karpia.
Dobrze, skąd to powiedział Mariusz?
A skąd ja mam wiedzieć, Mariusz?
Trudno, musimy cię wpuścić, Mikołaj jest tam.
Odgadłeś zagadkę?
No, udało mi się.
Tylko mój prawdziwy syn znał odpowiedź na nią.
To ty jesteś moim ojcem? Tato, kocham cię!
No to wygląda!
Radość Mikołaja nie znała granic. Mariusze wreszcie znaleźli swoje nogi, które schowali dla zabawy kilka lat temu. Mamuśka Mariola wreszcie ugotowała przepyszne pierożki.
O, Oktawian, chodź no do stołu i podaj mi gara.
A ty co, Mariola, znowuś pierogów nagotowała?
A, nagotowała!
Ach.
Dawaj gara, ja ci nałożę.
A trzymaj no!
Stary, trzymaj, dobre pierożki nagotowała.
Mariola, przecież to nie wygląda jak pierogi. Skąd ty żeś ten ser wzięła?
A ja...
Od kacapów żeś kupiła?
Nie, tu masz przepis, czekaj, ja ci pokażę.
Poka no przepis, poka!
Tu był przepis, no.
Poka!
Tu był przepis.
Poka!
Dawaj przepis.
To ty żeś przepis w książce telefonicznej wyczytała?
Mikołaj wraz z swym synem założyli kapelę rockową. Aha, i z mędrcem.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Well, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Well, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.